Overwatch. Dzisiaj gramy w Halloweenową grozę. Story Mode. Graliśmy już. Grałem Junker Queen on Sojourn. To jest kontynuacja zemsty doktora Złomensteina. To jest Gniew Narzeczonej. Nie wiem, czy ja nie powiedziałem jakiejś głupoty. Pamiętajcie o sobie i lajku. Jeszcze raz wam przypomnę, ze mną jest Skull. Kanał chyba w opisie, nie wiem.
Witaj w Esperance.
Więc no. Wbijajcie na medala, też link w opisie. Macie tam moje klipy z podgłów. POTG. Ale tam są na razie 4. Panem, tym panem, tym panem i tą panią. Staram się robić więcej. Obojętnie mi kim będę grał, mogę nawet tam ten Junker Queen.
Siedzimy w tym razem.
Nie no, myślałem, że ten skin będzie gorszy, on jest naprawdę ładny. Jakby, znaczy, no dobra, może nie jakiś perfekt, ale nie jest zły. Jest tragiczny. Co? Kim będziesz grał, panie Skull?
Ja nie wiem.
Nie wiem, ja mogę Ashi, mogę Junker Queen, mogę... No nie wiem, bo myśmy już to przeszli, ale też po prostu nagrać, żeby mieć jakąś pseudo pamiątkę z pierwszego sezonu Halloweenowej Grozy. Wiem, że to tylko fabuła, ale tam. Zobaczymy. Niech ludzie wybiorą. Niech ludzie mi wybiorą postać. Ty pikniesz, oni pikną, dwa randomy. Na początku nie miało być randomów, ale jednak są, bo why not? Nie chce mi się czekać. I tak miałem to już nagrywać od razu po wyjściu tego eventu. Okej. Chyba najgorszy wybór, ale Kiriko jest fajną postacią.
Wiecznie dręczona przez przeszłość. Nie tak dawno temu czwórka bohaterów zabiła szalonego doktora Złomensteina i uratowała pana na zamku.
Nie skipujemy. Teraz
Tej nocy słowniki ulicach w blasku księżyca w pełni kolejna czwórka bohaterów zmierzy się z nową grozą.
Czekaj, sekundkę.
Mam nadzieję, że damy radę.
Narzeczonej Złomensteina.
Dziwnie będzie mi dzisiaj grał Kiriko, zwłaszcza, że jej nie mam tak w ogóle. Ale to powiedział, że nią nie grałem.
Bohaterowie opuścili schronienie Licząc, że dotrą do innych ocaleńców już bezpiecznych w karczmie.
Ładny ten skin.
O nie.
Już! Kur, weź się uspokój. No więc poza filmem będę po prostu grał ten.
Przewiduję rzeźnię w twojej przyszłości.
Nie, ja już nie żyję.
No i moja kryształowa kula mówi, że to jeszcze nie
Dzień dobry.
Jest,
twój koniec.
Ej, dobra, to jednak jest fajne, bo mogę się do was tepać przez ścianę i was szybko podnieść.
Dzień dobry.
Dobra, żartowałem. Gorzej będzie z tym strzelaniem.
Dobrze spotkać innych ocalałych.
Długo tutaj nie wytrzymamy. Wejdźmy do środka i zastanówmy się.
Wow!
Jeszcze nie pora na rozmowę.
Na każde zło przypada jakieś dobro.
Nie słyszę własnych myśli przez jazgot tego radia!
Zamek upadł. Zbliżacie się na
I robiliśmy puk puk, ale możemy dalej zapukać.
Te wiadomości. Mam nadzieję, że wszyscy są bezpieczni.
Czy ktoś wie, co się tutaj dzieje?
Założę się, że te złomniki mają coś wspólnego z panem zamku. I bez wątpienia z doktorem Złomensteinem.
Na co czekamy? Ruszajmy do zamku i posiekajmy go na plasterki.
Ale naprawdę ten event to jest coś.
Bohaterowie ruszyli ku zamkowi pośród zachodzącego groźnie wichru.
Ale ten event to jest coś. On się za każdym razem się zwiększa ta fabuła.
Byłaś już wcześniej w Adlersbrunn, prawda?
Muszę sobie przypomnieć tą fabułę.
Raz czy dwa.
A spotkałaś na swojej drodze łucznika?
Trzymam się z dala od takich jak on.
Przepowiednia się spełniła.
Ale co jak co, nie pasuje mi głos Kiriko trochę do niej. Znaczy, nie jest zły, ale mogło być lepiej.
<laughs> Siemanko. Bez obaw. Masz przed sobą długie życie.
Zamknięte. Nie dostaniemy się do zamku bez klucza.
Wizja mówi mi, że jest gdzieś w mieście.
Nie wiem, czy będą chcieli robić tego. Nie wiem, czy będą chcieli robić taska, ale chyba nie.
Tutaj!
Przewiduję rzeźnię w twojej przyszłości.
Aha, gdzieś indziej był.
Banshee pojawiła się
Aha, cześć Banshee.
i wyrwała
Szkoda, bo chciałem wam pokazać mojego jumpscare'a. Bo ona daje takiego pseudo jumpscare'a. Nie strasznego jumpscare'a. Jumpscare, jumpscare, jumpscare.
Siemka.
W ogóle to jest Banshee, bo już się Banshee, żeby się przyjrzeć.
Poddajcie się mej woli!
Pokaż mi to. To nie jest Moira? Wygląda jak Moira.
Wiatr zabrał prochy Banshee, lecz jej głos nadal odbijał się echem w umysłach bohaterów.
Spodziewałam się więcej po mojej drogiej Banshee.
Kto mi tu nadaje we łbie?
Wyświadcz sobie przysługę.
No.
Trzymaj się z dala od zamku, bo inaczej...
Chyba znalazłyśmy winowajczynię. Teraz trzeba ją powstrzymać.
Nie wiem, co mówić zbytnio, jakby po prostu gramy w grę.
Zdolność jeszcze mi się ładuje.
Ej, to będzie mój pierwszy raz, gdy użyję ulta Kiriko. A naprawdę ten skin to jest naprawdę ładny.
Zamek powinien być tam.
Najmniej mi się podoba do Ashi, a najbardziej chyba do Sojourn.
Wam też się wydaje, jakbyśmy były obserwowane?
Ta, a ja nie lubię, jak ktoś się na mnie gapi.
Uwaga, uwaga, gdzie będzie pan Gargulec? Gargulec.
Coś się zbliża. Jest nad nami!
Na wysokich blankach gargulce wyrwały się ze swoich cel i spadły niczym mroczne gwiazdy na bohaterów.
Cześć, Down. No.
Co?
Nóż!
To jest to. To jest ten.
Wejdźcie do świata duchów!
Nie wiem, co zbytnio robi ten ult, chyba zwiększa nasz damage.
Ej. Jak?
Wielka robota dla detektywa.
No ten ma już mało, ten jeden. Ten jeden ma mega mało. Dobra, leży pierwszy.
Ach, kolejne
No myślałam, że twoja czarna
Ale
morderstwo
magia
fajnie, fajnie jest
warte broń.
miała temu zapobiegać.
tepnięcie i od razu kill.
Na każde zło przypada jakieś dobro.
Jego.
Wciąż musisz rozwikłać sprawę, pamiętasz? Moja kryształowa kula mówi, że to jeszcze nie twój koniec.
Gargulce obróciły się w pył, a głos znów przemówił.
W ogóle nie wiem, czy Kiriko jest wbitą tutaj.
O, zabiliście moje zwierzaczki.
Kiriko jest wbitą tutaj, czy ogólnie w Overwatchu? Nie wiem, bo ten skin mi pasuje.
Nie jesteś doktorem, więc kim?
Pogrążoną w żałobie wdową.
Jesteś narzeczoną tego złamasa!
Poważnie? Zagrodziłam drogę do zamku, więc tu kończy się nasza opowieść.
Tak się składa, że znam inną drogę. Zejdźmy do lochu.
Uleczyłam cię.
Gdzieś tu powinna być dźwignia, która otworzy tajne przejście.
Powinnam zapytać, skąd ty o tym wiesz?
Aha.
W trzewiach lochów na bohaterów padł straszliwy i hipnotyzujący wzrok marionetki.
Już znalazłem. Myślałem, że już znaleźliście. O, teraz będzie Eko. Jumpscare.
Dzień dobry.
Czy my śnimy?
Ale ty ładnie wyglądasz.
Chyba mamy pieprzony koszmar!
Ale marionetka wygląda dziwnie. Ło! Dlaczego ty pierwsza?
To jest na więcej nam, chyba ja na więcej zginąłem.
No. Ty ogólnie dużo giniesz. No, nieważne, czy grasz Charger, czy nawet Junker Quake. Znaczy, to jest twój drugi raz przy Chargerze. Nie wiem, czy dobrze mówię tę nazwę, nie? Tu? A, uleczyć się? Nie ma sprawy. Ja też chcę.
To ci dobrze.
No nie no. Chciałem wejść do góry.
Wejdźcie do świata duchów! Jeszcze nie czas na ciebie.
No i tak, paru. Szybko poszło.
Choć koszmar marionetki się skończył, narzeczona nadal nękała bohaterów.
Miałam nadzieję, że się nie obudzisz.
Ale najlepsze jest to, że tutaj dużo się dostaje strasznie expa jakby.
Mów, co zrobiłaś z panem tego zamku.
Można tutaj wbić cały level.
Mam wobec niego plany.
Tutaj najwięcej ginąłeś.
Tak w zasadzie to wobec was.
Zaklinaczka została wskrzeszona. I gargulec to gargulec to. Wow. Dzień dobry.
Pozwól, że ci pomogę.
Walimy Winstona. Nie gin tak szybko, stój.
Ja cię...
Już jestem.
To jest najbardziej chaotyczny moment w tym evencie. Gargulec już pada. A nie, zapomniałem o tych wieżyczkach balonowych.
Już nie.
Myślałam, że twoja czarna magia miała temu zapobiegać.
O nie!
Mój dar... Zaklinaczka? Przecież nie żyła, prawda?
Widać, narzeczona ją wskrzesiła. No i znowu zdechła, a narzeczona będzie następna, jak tylko zniszczymy te drzwi.
Najlepsze jest to, że tutaj są trzy nowe postacie.
Odsuńcie się, drogie panie. Po moim dynamicie z wrót zostaną drzazgi.
Nie, tutaj coś było przecież.
Za bramą zamku na bohaterów czekały wyłącznie cienie i dojmujący strach.
Tam coś było. Nie weszliśmy.
Dobry wieczór. Nie marnuj mojego ammo.
O, wreszcie udało wam się dotrzeć. Mój lokaj się wami zajmie. <laughs>
Trzymajcie się z dala od tego czegoś! Chyba że chcecie cierpieć.
Wciąż musisz rozwikłać sprawę, pamiętasz?
Dzięki.
Dzięki.
Proszę.
Nie wspominałaś, że ten zamek jest nawiedzony.
Wow!
A to nie wszystkie takie są?
Skupcie się. Ten duch może wrócić w każdej chwili.
Coś mi nie do siebie.
Zaraz będzie Bastion. Eksperyment. Junker Queen może... Wow! To też jest
Jest łatwo cię odbić.
bardzo chaotyczny moment.
To narzeczona Złomensteina wskrzesiła złomniki?
A, znaczy tylko początek. Junker Queen by mogła...
Zdaje się, że Złomenstein nie był jedynym tu na miejscu.
Aha.
Pozostaje pytanie, czy jest
Może ten.
Tak.
narzeczoną doktora, czy jego potwora. To naprawdę nie jest teraz ważne. Wręcz przeciwnie. Spójrzcie na to. Narzeczona ubóstwiała Złomensteina, nawet po jego upadku.
Junker Queen może cały czas trzymać nawet te bomby i te złomki mogą ją ten nawalać.
A teraz wróciła tam, gdzie wszystko się skończyło, by dopełnić jego dzieła.
A nic się jej nie stanie.
Po co?
Pytanie, czy ona też tak może.
Jak to po co? Po zemstę.
No nie, nie może.
Musimy znaleźć pana na zamku.
Bo jak ja robiłem Junker Queen i otwierałem, no to ten.
Szybko.
Życie śmierć.
To cały czas mi działało i mogłem. Ktoś malował? No, to ja mogę troszkę stracić.
Wyliżesz się.
Kiriko jest fun to play, strasznie. Dla mnie. Ale nie tak fun to play jak złomiarz.
To zabrzmiało jak głos pana zamku.
Dzień dobry. Proszę, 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 proszę.
Skrępowanego na stole operacyjnym, tak jak planowała narzeczona Złomensteina.
To jest pan zamku i chcę go wskrzesić na Złomensteina chyba.
Ukochanego stwórcę poprzez przemienienie pana w najpaskudniejszą potworność.
Nie wiem, chcę dać... Ło!
Bohaterowie nie powstrzymają.
Nowe ciało. Już zrobiliśmy to wyzwanie bez iskry.
Jest na przełączniku!
O kurde.
Zatrzymać ją!
Nasze losy są ze sobą splecione.
Narzeczona zniknęła!
Zrobiliśmy wyzwanie bez iskry, bo to jest dosyć łatwe.
Podstępna jest.
Nie dajmy jej przestawić więcej przełączników.
Albo jak wszyscy...
Ten jej eksperyment jest całkowicie obłąkany.
Na twoim miejscu nie wytykałabym innych palcami.
Czemu wy wszyscy macie loła?
Przewiduję rzeźnię w twojej
Gdzie, gdzie, gdzie?
Nie bądźcie w
przyszłości.
Tam.
szoku.
Znowu jest przy przełączniku!
A, nie ma. O!
To ci dobrze, pozwól, że ci pomogę.
Teraz ten.
Mi też dzięki.
Nie. Nie.
Złomensteinowi odebrano możliwość słodkiej zemsty. Nie popełnię jego błędów.
Znajdź sobie inne zajęcie!
Gdzie jest zjawa?
Najlepiej takie, które nie doprowadzi cię do przedwczesnej śmierci.
Gdzie będzie zjawa?
Czy ona już nie jest martwa?
O.
Nie wiem, nie jestem nekromantką.
O nie! Nasz ulubiony kolega wrócił teraz. Tylko nie on. O, cześć! To dobra.
Ten duch powrócił!
O, nie!
Ruszajcie!
Czekaj, ja nie żyję.
Czułabym mu, ale jestem zarobiona.
Coś mnie do ciebie przyciąga.
Dobra. Udało się. Każdy jest podniesiony.
To nie zaboli. Nie aż tak bardzo.
O, cześć. Dobra. No nie!
Hej, postawcie! Widzę, że potrzebujesz
Dzięki.
O, tu jest!
No. Jak się ten Zonik, czy coś, ten Zomik jest za dobry na mnie, ja to.
Twoja przyszłość wygląda już lepiej.
O nie!
Znajcie gniew narzeczonej!
Kurczę! Nie. A chciałem zrobić bez śmierci.
Ale to wkurzające.
Tak łatwo nie pokrzyżujecie moich planów.
Nie no, ale to jest ciężkie, żeby zrobić to bez śmierci, nawet na story mode, bo jakby dla mnie.
Wydarłyśmy się do muru. Poddaj się.
Bo niby mogłem
Jeden wróg w drodze do Hadesu.
Jestem z tobą.
uciec i w ogóle, a jednak ten. Nie no, ale w sumie to jedna śmierć to dalej jest dobry wynik.
Nie dam potępić mojej duszy.
Myślałam, że twoja czarna magia miała temu zapobiegać.
No dlaczego na mnie się sfokusował? Ten, że teraz mnie odrodzicie. No ale tutaj jak już jest ten pan. Ja mam 31 asyst.
Ej, ona ma mało.
I po światła.
Załatwiłem ją!
Narzeczoną Złomensteina spotkał ten sam los, co jej córce.
Ja ją załatwiłem. Ja jej takiego pseudoheada strzeliłem chyba.
Śmierć z rąk czwórki bohaterów.
Dobra, bez playa Junker Queen chyba.
Pan na zamku został uratowany, a Adler znów odetchnęło z ulgą.
Dziękuję za oglądanie. Zobaczymy się spotka.
Na razie.
Każdego pochwalę, bo why not? A jednak co? Skull, który najwięcej ginął!
<laughs>
Jeszcze tutaj po...
Co? To było nie fair.
Ej, ja nie narzekam.
Nie no, szkoda, że zrobiłem te dwa dedy. Nie! Dlaczego? Tak blisko. Ale 7000 expa. Widzicie? Można cały level wbić. Dobra, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. My będziemy chyba dalej grać tą zemstę, żeby sobie powbijać level. Teraz pogram sobie. Dobra, nikogo to nie obchodzi. Ze mną. No i było naprawdę fajnie. Nieważne ile razy się przychodzi. Dwa dedy, dużo tych. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć. Możesz się pożegnać z KUL.
O.
Pa.